Może druhno, Wawa.
Szczęść Boże, Bóg zapłać.
Druhno, proszę, czy druhna mogłaby powiedzieć, dlaczego druhna tutaj przychodzi codziennie na modlitwy?
Dlaczego?
Tak?
Dlatego, że jestem wychowana w wierze katolickiej i w patriotyzmie, którego nauczono mnie w moim domu rodzinnym, szczególnie przez mojego kochanego tatę, który był Sybirakiem zesłanym 7 lat na Syberię. A teraz, dlaczego przychodzę? Składam hołd naszym, którzy tragicznie zginęli w tym zamachu drugim Katyniu. Modlę się i składam im hołd. I wierzę i mam nadzieję, że zwyciężymy przy krzyżu.
Wszystko?
Jestem seniorka, druhna, harcerka ZHP i Bóg, honor, ojczyzna to jest wszystko dla mnie.
Bóg zapłać.
Dziękuję. Bóg zapłać.